Zobaczcie. Jedyne kwiaty w całej ulicy, które mogą być najładniejsze. Zobaczcie, ile kwiatów na tej roślinie. Piękne, co? Piękne te kwiaty są. I to są samosiejki. Nikt ich nie posadził, nikt ich nie posiał, tylko samosiejki. Samosiejki się mówi na rośliny, które się samoistnie zostały posiane. To znaczy prawdopodobnie ptaki zebrały nasiona z innego miejsca jakiegoś i po prostu w swoich łapach przyniosły i przypadek sprawił, że tu się przyjęły. I takim sposobem nazywamy taką roślinę samosiejki. Witam. Taką roślinę nazywamy samosiejkę. Czy to będą kwiaty, czy będą to inne rośliny, innego typu. Zobaczcie, tutaj też te rośliny, te też są samosiejki. Tamte zboże, można nazwać, też jest samosiejka. Nikt tego nie posadził ani nie posiał. Tak nazywamy rośliny, które są posiane, po prostu wyrosły. Same z siebie po prostu nasiona zostały rozrzucone przez ptaki, być może, że inne zwierzęta też przeniosły pod swoimi łapami. Wiatr przyniósł. I takim sposobem mówimy na rośliny, że są samoistnie posiane. Tak po prostu. Takie zjawiska zdarzają się na ogrodach często, w parkach. Po prostu, jeżeli są to tak zwane chwasty, to zazwyczaj chwasty w naszych ogrodach to usuwamy. Ale jeżeli jest to po prostu takie dziko rosnące rośliny przy ulicach, dziko rosnące rośliny przy nawet naszych ogrodach, no to po prostu najzwyczajniej w świecie, jeżeli jest to przy ulicy, no to tak po prostu, no to jest też wiadomo, że nikt tego nie będzie tutaj uporządkowywał, aczkolwiek w naszych ogrodach, gdyby to było, to zapewne byśmy usunęli. Ze względu na to, że to są tak zwane Rośliny, które nie są nam potrzebne, ponieważ one to, co jest potrzebne dla naszych plonów, które sobie wysiewamy albo sobie sadzimy, no to te tak zwane chwasty zagłuszałyby nasze rośliny, które byśmy sobie posiali albo posadzili. Żeby nie było tego zjawiska, to zazwyczaj tak zwane pokrzywy, jakieś tam inne rośliny, które nie są, są tak zwanymi chwastami, je usuwamy zazwyczaj. Chyba że naprawdę coś jest ładne, tak jak tutaj ten fioletowy kwiat, no to wtedy ewentualnie gdzieś w kącie ogrodu mógłby sobie róść, gdyby on się znalazł. Ale jak się znajduje gdzieś na przykład w okolicach naszych plonów, typu na przykład warzywa, które chcemy sobie hodować, czy kwiatki jakieś, no to niestety z racji, że chcemy mieć zazwyczaj ładnie wyglądający ogród, albo chcemy mieć obfite plony, na przykład obfite plonowanie w warzywa, bo chcemy ich mieć dużo, no to zazwyczaj takie tak zwane chwasty niepotrzebne usuwamy. A z kolei, co bym jeszcze mogła powiedzieć na temat tych, powiedzmy, chwastów? No tak przy takiej ulicy, gdzieś tam przy takim płocie, no powiedzmy, że powiedzmy, że nieźle to wygląda, aczkolwiek mogłoby wyglądać lepiej, no ale cóż, tu jest miejsce, które jest takie, powiedzmy, dziko sobie, takie dzikie troszkę, więc lepsze, że jest taka zieleń, aniżeli miałby być taki jakiś tam brzydki mur albo coś takiego. Więc albo sobie gospodarz domu postanowi to usunąć, albo po prostu gospodarz to postanowi zostawić, bo będzie uznawał, że to ładnie wygląda. Więc to już zależy, decyzja do osób, które mają domy lub jakieś wille lub jakieś coś innego. Więc co dużo mówić.
Właśnie, wiesz, do kupowania robią zapasy.
Co jeszcze? Co jeszcze? No wiadomo, że co jeszcze? No to chyba wszystko. Już chyba się dużo wypowiedziałam na ten temat. Zobaczcie, tutaj też są jakieś ciekawe kwiatki, które sobie rosną. No nieźle to wygląda, nawet taki bluszcz, takie bluszczowate coś na płocie. Nawet nieźle to wygląda. Powiedzmy, że fajnie nawet bym powiedziała, że to wygląda. Zasłania taki ordzewiały, zardzewiały płot, a przyjemnie się patrzy na tą zieleń.
Także jak chcemy sobie mieć taki bluszcz albo coś innego zielonego, możemy zostawić, a nie musimy. Natomiast jeżeli rośnie nam zielsko przy naszych warzywach albo przy naszych owocach, no to raczej zazwyczaj to usuwamy. Aczkolwiek chyba że nie hodujemy żadnych warzyw i nie hodujemy żadnych owoców, a chcemy mieć powiedzmy taki busz w ogrodzie, dziko sobie tam ogród, taki powiedzmy dziki, no to sobie pozwalamy na zostawianie takich chwastów, które na przykład nieźle też wyglądają. Chyba że naprawdę brzydko i tragicznie to wygląda, no to wtedy decydujemy się na usuwanie. No dobra, to chyba wszystko na temat roślin, na temat różnych chwastów i tak dalej. Bo co bym miała więcej gadać na temat chwastów? Ja nie jestem żaden botanik, ani inny specjalista <laughs> od roślin. Tyle, co mogę, to przekazuję. I resztę spróbuję też się dowiedzieć, oczywiście, różnych ciekawych rzeczy na temat roślin, ponieważ jest wśród chwastów. Pamiętajcie, że nie są to takie samo dziko rosnące sobie tylko chwasty. Dużo kwiatów na przykład jest potrzebnych. Nie tylko takie, że usuwamy i ja mówię, że usuwamy, bo rosną chwasty wokół naszych warzyw i owoców. Jeżeli ten kwiatek, te rośliny, kwiatostan jest potrzebny gdzieś tam w jakichś okolicach ogrodu, to jest raczej potrzebny zazwyczaj dla zapylaczy. Jeżeli pszczelarz na przykład hoduje pszczoły, to raczej kwiaty są potrzebne po co? Po to, żeby pszczoły mogły produkować miód i to nie byle jaki miód, tylko produkuje ten miód odpowiedni do gatunku. Jeżeli chce mieć rzepakowy, no to rzepak. Jeżeli chce mieć wielokwiatowy, to kwiaty. I taką łąkę kwiatową możemy sobie też utworzyć sami w ogrodzie własnym. Nie ma tego czegoś, że nie tworzymy. Jak chcemy mieć dużo zapylaczy, żeby nam zapylały kwiatki, które nam są potrzebne do tego, żeby rosły na przykład cukinie, żeby rosły dynie, żeby rosły inne tego typu warzywa, no to kwiaty są niestety potrzebne. Czasem po prostu nawet dla zapylaczy takie sobie możemy łąkę kwiatową sobie utworzyć.
I utwarzamy. Pozwalamy tym roślinom, tym kwiatkom, nawet takim samosiejkom też rosnąć. One są też potrzebne dla właśnie tego typu rzeczy. Niekoniecznie, że usuwamy, możemy usuwać, jeżeli tego nie chcemy, bo chcemy mieć na przykład zapylanie ręczne. Jeżeli stosujemy wyłącznie zapylanie ręczne warzyw, bo chcemy mieć kontrolowane warzywa, kontrolowane zapylanie, no to po prostu chwasty wszelakiego rodzaju wokół tych warzyw sobie usuwamy i mamy czysto, albo stosujemy, jak wielu ogrodników, agrowłókninę. Do tego musimy wiele rzeczy się nauczyć niestety. To już niestety już dłuższy czas, to jest na dłuższy czas mojego opowiadania. Jeszcze będę wiele rzeczy opowiadać, bo to nie, że w 5 minut tutaj zrobiłam filmik 10-minutowy i będzie to wszystko opowiedziane w jednym filmiku. Także będę jeszcze wiele razy opowiadać i wracać do tematu odnośnie roślin, ponieważ sama też się uczę, jak wyhodować jakieś warzywo czy owoc, co potrzebne do tego i tak dalej, i tak dalej. Także to nie jest tak, że ja tutaj sobie nagrywam filmik o chwastach i pokazuję chwasty. Po prostu chwasty niektóre są piękne, a niektóre są po prostu tragiczne. To zależy, co się chce widzieć w tym. Jak kwiatki, to przeważnie kwiatki wszystkie są ładne. Chyba że ktoś nie lubi takich na przykład drobnych kwiatów, no to po prostu ich nie hoduje i tyle. Proste. Dobra, na razie się nagadałam. Życzę miłego oglądania. I cóż, łapeczki w górę i do kolejnego wideo.